Cześć, z tej strony Dark. W kolejnym zestawieniu zajmę się motocyklami do 10 tysięcy. W tym przedziale cenowym motocykli jest mnóstwo, więc wybrałem te, które uważam za najfajniejsze. Zanim przejdziemy do motocykli, zobaczmy, jak zagłosowaliście w ankiecie. No nic dziwnego, że Honda CB500 na szczycie tabeli, potem Suzuki, nieco niżej Kawasaki. Myślałem, że Suzuki i Kawasaki będzie ex aequo. Nie rozumiem, dlaczego Dominator zebrał tylko tyle głosów, no ale cóż, to wasz wybór. Mam małe ogłoszenie. Widzę, że ten kanał zdobywa popularność dzięki filmowi, w którym porównuję motocykle. Ten film ma najwięcej wyświetleń ze wszystkich, nad którymi pracowałem. No ale niecierpliwy Samarytanin się nie liczy. Dziękuję wam za to z całego serca. Jednak chcę wam powiedzieć, że moja działalność na YouTube będzie iść w innym kierunku. Oczywiście chciałbym wam pomóc wybrać jakiś motocykl, ale to nie jest to, co mnie pasjonuje. Mówiąc krótko, ten kanał będzie szedł w kierunku motocykli, driftu, KJS-ów i tak dalej, i tak dalej. Nie mogę tego zrobić od razu, bo to pochłania dużo czasu i jeszcze więcej pieniędzy, a czasu to ja niestety nie mam, no i pieniędzy też za dużo. Zestawienia motocykli będą po prostu dodatkiem do kontentu tego kanału. Jeśli chcecie wesprzeć moją działalność, to zapraszam na mojego Facebooka, klikając w adnotację, przeniesiecie na mój fanpage. Gotowi? Okej, no to lecimy. Suzuki sv650. Bardzo dobra propozycja dla kogoś, kto miał już styczność z motocyklami. Mamy tutaj silnik w układzie V, dzięki któremu poczujemy takie pozytywne drżenie całego silnika na wolnych obrotach. Mała SV rozpędza się do setki w 3,6 sekundy. Przypominam, że motocykl ma 71 koni. No jak dla mnie bomba. Jednak ten motocykl dla mnie ma dwie wady. Mamy jednorurowy kolektor wydechowy, dzięki czemu SV nie wygląda dla mnie jak rasowy naked. Pamiętajmy, że SV jest również w wersji z owiewkami, która dla mnie jest beznadziejna. Druga sprawa. SV na seryjnym wydechu po prostu brzmi jak odkurzacz. Nie mówię, że nie kupiłbym sobie SV-ki, ale jeśli już bym to robił, to od razu inwestuję w jakiś fajny wydeszek.
Żartowałem.
Honda Hornet. Motocykl ma już ponad 90 koni, a rozpędza się do setki szybciej od SV o zaledwie 0,1 sekundy. No cóż, zaleta silników widlastych. Jednak nie powiedziałbym, że Hornet jest wolnym motocyklem. Przy 7000 SV słabnie, a Hornet zaczyna się rozpędzać. Krótko mówiąc, SV ze startu zbiera się porównywalnie, a może nawet ciut gorzej niż cb600f, a potem zdecydowanie słabnie. Nie mamy tutaj problemu z beznadziejnym dźwiękiem czy brakiem masywnego kolektora wydechowego. Czterocylindrowy silnik pochodzi z Hondy CBR 600RR, oczywiście po odpowiednich modyfikacjach. Honda Hornet jest jednym z wielu motocykli, które chciałbym mieć. Yamaha FZ6. Kolejny świetny motocykl w tym zestawieniu, zarówno wersja z owiewkami, jak i bez wygląda świetnie. Yamaha pomyślała i wpadła na świetny pomysł. Zrobiła dwie wersje Fazera. Podstawowy Fazer ma 78 koni i jest przeznaczony raczej dla początkujących motocyklistów, a wersja S2, czyli Stage 2, jest już dla bardziej wymagających użytkowników. W FZ6 chyba był silnik z R6, ale nie jestem tego pewny, więc jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Kupując Fazera też zastanawiałbym się nad zmianą wydechu, ale jednak pojeździłbym na seryjnym. Jeśli zdecydujecie się na jakąkolwiek Yamahę, pamiętajcie, żeby sprawdzić skrzynię biegów. To typowa usterka Yamahy. Honda CBR f4. Bardzo niedoceniany motocykl. Jeśli już ktoś interesuje się CBR-ką, to szuka raczej F4i, a moim zdaniem powinien rozważyć kupno F4. Oczywiście nie mówię, że F4 jest złym pomysłem, jest równie dobrym jak F4, ale mając 10 tysięcy jednak szukałbym F4. No jeśli masz więcej, to szukaj F4i.
Seria F ma za zadanie dać kierowcy nieco turystycznego klimatu, dzięki czemu pozycja na cbr f4 nie będzie bolesna. Mamy tutaj pod nogami ścigacza, ale jednak z bardzo wygodną pozycją. Jako że jest to Honda, mamy tutaj bardzo liniową oddawalność mocy. Nie poczujemy mocnego szarpnięcia w pewnym zakresie obrotów. Yamaha R6. No tutaj nie ma mowy o komforcie. Chodzi po prostu o zapierdalanie. To jest motocykl stricte sportowy. Ból pleców przy sportowej pozycji to norma. Radzę zaprzyjaźnić się z jakąś panią od masażu. Nie powiedziałbym, że R6 słabo zbiera się z dolnego zakresu obrotów, ale to, co się dzieje po przekroczeniu 10-11 tysięcy obrotów, daje nam jasno do zrozumienia, że trzeba ją kręcić wysoko. Pamiętajcie, że R6 jest motocyklem sportowym, więc jeszcze bardziej musicie się skupić przy oględzinach motocykla. Aha, taka rada. Słuchajcie, nie skreślajcie motocykla, który był malowany. Jeśli rama i silnik wyglądają na zdrowe, to nie ma czym się martwić. I to tyle na dzisiaj. Wybaczcie, że w moich zestawieniach nie ma chopperów i innych rodzajów motocykli. Nigdy nie miałem z nimi styczności, więc nie chcę wam mówić czegoś, na czym się nie znam. Jeśli będę miał okazję skonsultować się z ekspertem od takich motocykli, to wtedy dzięki jego wiedzy mogę nagrać takie zestawienie. Komentarze oczywiście mile widziane, bo tutaj na pewno jakiś motocykl pominąłem, jedne celowo, inne nie. Na pewno zauważyliście, że brakuje tutaj motocykli w teren, supermoto i tym podobnych. No ale zrobiłem to celowo. Chcę zrobić szersze zestawienie tych motocykli, ponieważ uważam, że jest to za głęboki temat. No i standardowo możecie zagłosować w ankiecie. Jest w prawym górnym rogu. Zostańcie jeszcze na chwilę, na końcu macie linki do innych moich filmów. Może was coś zaciekawi. Na razie.